Siemanko, siemanko, zapraszam Was dzisiaj na vloga, vloga z okazji moich urodzin. Pokażę Wam, co dzisiaj się dzieje w tym dniu, moje dwudzieste pierwsze urodziny. Na samym początku chciałabym podziękować wszystkim ludziom, którzy złożyli życzenia, którzy nagrali film, którzy w ogóle po prostu się do mnie odzywali przez ten cały dzień. <laughs> Dopiero ten dzień się zaczyna, ale słuchajcie, od samego, w sumie od wieczora cały czas dostaję wiadomości, więc jest mi bardzo miło. Czuję się, jakbym obchodziła swoje pierwsze <laughs> urodziny, bo nigdy czegoś takiego nie było, także dziękuję Wam serdecznie, pokażę Wam jeszcze, co tam się dzieje i zapraszam Was do oglądania, ale na samym początku łapka w górę i oglądamy. Wszyscy mi życzą na urodziny paszteciorku, patrzcie, co mi mama <laughs> zrobiła, tort z pasztetu, kanapka z pasztetem, dwudzieste pierwsze urodziny, zdmuchuję ją. Zmuchnięta. Co tu przyniosłaś jeszcze?
To co lubisz?
Hamburgery?
Mięso.
Nie, hashtag mięso. Czyli to czerwone to mięso jest.
Hamburgery.
Co tu jeszcze ma?
I kiczowate wrzeloczki, ale a propos filmów.
Pokaż. Jakich filmów?
No co, gwiazda filmowa.
YouTube'a. Pies się nie może tu. Chodź, chodź, chodź.
Klaps kamera, a tutaj dwadzieścia jeden.
A co to jest dziura na jakieś zdjęcie?
Gwiazda. To jest na zdjęcie miejsce. Nie zdążyłam zaparkować, tak.
Swoje będę nosić. A ja sobie dzisiaj do pasztetu jem jeszcze żelki ulubione moje. Słuchajcie, z Haribo, takie zielone plącze. Ja pamiętam, w sklepiku kiedyś były takie, ale one były dobre. Pyszniutkie. Zobaczcie, tutaj od widzów na mojej grupie GlamPaulaTV dostałam e, takie, takie wideo właśnie z kartkami, co trzymają, sto lat GlamPaula. Bardzo, bardzo fajny pomysł. Dziękuję Wam. Jak ktoś chce zobaczyć cały film, to na GlamPaulaTV, na grupę wejdźcie. Link jest w opisie tego filmu. Zobaczcie, jakie fajne świeczki były w Kiku. Happy birthday.
Mamusia kupiła.
No mama kupiła, ale wczoraj je widziałam. Mówię, ale fajne, a ty mówisz, a kupiłam je. Ile one w ogóle kosztowały? dziewięć złotych. No w sumie dużo tutaj tych tea lightów jest, ładne. Fajne, fajne. Zaraz zrobię jakąś fajną fotkę z nimi. Siemanko, siemanko, ja wychodzę na chwilę z domu na małe zakupy i coś zjeść na miasto, także chcę Wam pokazać, co mam na sobie. Taka luźna stylizacja, ale słuchajcie, później jak ktoś do mnie przyjdzie do domu czy coś, to się przebiorę. Warkoczyk, bo wiatru jest straszny, usta czerwone, makijaż taki dosyć codzienny, tylko tutaj sobie zrobiłam w załamaniu ciemniejszy cień. No i jeżeli chodzi o bluzkę, to jest premiera <laughs> mojej bluzki w outficie z mojego sklepu, także jeżeli jesteście zainteresowani tą bluzką Glamwear, to zapraszam Was, link do mojego sklepu będzie w opisie. Taka narzutko, narzutko bluza z New Yorkera, dresy też z New Yorkera, widzę tutaj jakiś nitka, buty czarne New Balance, chyba nikt się nie zdziwi, torebka Sinsaya, zwykła czarna, no i oczywiście na górę zakładam kurtałkę moją Którą cały czas ostatnio widzicie. Ona jest z C and A, więc tak to się przedstawia. Czarno-biały outfit, chyba nikt się nie zdziwi. E, także lecimy. Jesteśmy sobie w Brofakturze na obiadku urodzinowym. Zaraz sobie wybiorę, może coś ciekawego będzie tutaj. Patrzcie, jakie ładne jedzonko. Co ty, mamo, zamówiłaś?
Polędwiczki.
Polędwiczki z czego? Z jakiejś rybki.
Dorsza?
Z dorsza. A u mnie, proszę bardzo, stek piękny. Ciekawe, czy będzie dobry. Będziemy testować. Jestem teraz na poczcie, będę sprawdzać skrytkę, czy coś jest tu od was. Patrzymy. Ululu. Co tu się znajduje? Jedno, drugie. Okej. Patrzcie, jaka wielka tu paczka przyszła do mnie. <laughs> Jaka ciężka jest w ogóle, zobaczymy, co w niej jest. Ja przychodzę do domu, a tu piesek mnie wita, tak? No chodź. No tak, musi się tu powycierać. No, no, no. Kosz zakupowy tutaj, patrzcie. Sz, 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 sz. A tu paczka wielka, jestem ciekawa, co w niej jest. Ludzie się na mnie dziwnie patrzyli, jak z nią wracałam. Ale dobra, otworzę ją chyba na filmie. Siemka, w ogóle mam dwie rzeczy nowe marakujowe. Tutaj znalazłam w Tesco. Dużo marakui widać. Go for fun. Jest marakuja. Kolejne picie jest to Roko. No tutaj tej marakui na tym opakowaniu mało, ale ją przyczaiłam z daleka, także wiecie. Będzie testowanie. W ogóle to chciałam Was poinformować, że właśnie w dniu moich urodzin pojawiły się aż dwa filmy. Na jednym moim kanale, czyli na kanale GlamPaula, na którym teraz się znajdujecie, pojawiło się Get Ready With Me urodzinowe. Wiem, że dawno takiego filmu nie było, a wiem, że lubicie coś takiego, także nagrałam. I na drugim kanale GlamPaula pojawił się film z rozgrywki w The Sims cztery, ale jest to odcinek specjalny, ponieważ zrobiłam tam moją imprezę urodzinową, także jeżeli jeszcze nie widzieliście tych filmów, to serdecznie Was zapraszam. Linki oczywiście znajdziecie w opisie. To tyle. Słuchajcie, chciałabym Wam pokazać serwetki, jakie kupiłam w Kiku. Pamiętasz, mama, ile kosztowały? cztery złote? Coś takiego? Czy więcej? cztery. Happy birthday i tam mi się bardzo spodobały. Fajnie będą wyglądały jako tło na zdjęcie na Instagrama. Pozdro, pozdro. Znaleźliśmy też takie słomeczki. Niestety nie pamiętam, ile one kosztowały, ale bardzo fajne są. Podobają mi się. Jest taka pokręcona w kółeczka tutaj, w ogóle taka szalona. Taka. Tutaj zielona. O, zaplątały się słomki. I w ogóle znaleźliśmy też takie ozdoby. One były za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, cztery sztuki. To są chyba takie serpentyny, zobaczcie, tutaj jest tak wywinięte. Zaraz to otworzę i na żywo to otworzymy. Zobaczymy, jak to wygląda. Zrobimy taki test na żywo. Aha, no i zapomniałam wam powiedzieć, że zaraz wpadają do mnie moje siostry, które znacie z filmu. Haha. Yy, Dominika i Zuzia, także tutaj przygotowujemy jakieś rzeczy. Jak to mi się zwija.
O tak? Boże, to wygląda jak takie chińskie zabawki, albo takie, o wiem, ozdoby na choinkę. Muzyka do sprzątania dla mamy, lata z mopem. <laughs> A pies nie wie, co się dzieje. Piesku, co tam pod stół się chowasz? Siema. Patrzcie, mama zrobiła mi tort z napisem glam z moim logiem, no po prostu nie wierzę. A tutaj happy birthday, Boże. Co tu się dzieje, co tu się dzieje? Tutaj ten cały, chciałam powiedzieć, te całe urządzenie, no na bank. No to coś, serpentyna? Nie wiem, jak to się nazywa, to się nazywa serpentyna. I tutaj jeszcze <laughs> moje siedzi. Gimba party. Ja mam zdmuchnąć to wszystko.
No, ja jednym wdechem, bo inaczej...
No. Na tort jeszcze zbliżenie pokaż, daj mi, bo ja albo to może zrobić zbliżenie. Tak dawaj bliżej trochę.
Bo inaczej ci się nie spełni marzenie.
Profesjonalny.
O właśnie, pomyśl sobie życzenie.
No właśnie się zastanawiam nad tym. Mogę?
Mm, oczywiście.
<laughs> Ja nie wiem, jak ja to zrobię.
No, wielki huk. Uuu! Jakie pucka! Jakie pucka! Też myślałam, że nie dasz rady.
Jest
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Kto? Paula!
Glam Paula.
Co tam piesek przy stole sobie siedzi?
Oglądałam, oglądałam, tylko nie skojarzyłam.
Będę coś jadł? Zjem sobie? Zawstydziłem się teraz. Chodź. Biegiem, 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 Simonku. Przychodzi piesu na głaskanie. A tu Zuzia, siemanko. Buziaczki.
Ale to jak już poczujesz, to się wydaje, że to jest kurwa takie wielkie.
Buzi, buzi.
No. Nie? No. Wiesz, no
No, jaki słodzek.
Nie siedzą, nie chcą ze mną rozmawiać.
Ale i taki ten wygląd mają.
Siedzą na internecie.
Na internetach siedzą. Zrobię im zbliżenie na twarze. Zobaczcie, jak, jak mnie olewają.
No ja kiedyś miałam przecież srebrne.
Pokaż się, Glam, pokaż swój makijaż, przedstaw się. Jeszcze ci zrobię zbliżenie na oczy. Oglądam telewizję, możecie mi nie przed...
Ostro!
Ale jaja.
Można cisnąć.
Jaka reklama.
Co tam?
Nic tam.
Szo tam, szo tam? Co powiecie?
No.
Byłaś na zbliżeniu, też się tak zrobiłyśmy. Żebyśmy się nie czuły takie samotne. Piesek, co ty robisz?
Ja idę z pieskiem.
Co ci się stało?
Ja nie bardzo tego do mnie chodzi, trochę to pudełko, ja
<laughs>
Ale co, nie do
Nie, nie. Ty jesteś gwiazdą dzisiejszego filmu. Co tam moje urodziny? Pies jest ważniejszy. Właśnie Dominika z Zuśką pojechały. W ogóle nie wiem, czy Wam mówiłam, ale dostałam od moich znajomych film z życzeniami urodzinowymi. Jednak nie wiem, czy wstawię go, bo nie wiem, czy wszyscy wyrażają zgodę na to, ale w każdym razie bardzo mi było miło, bardzo Wam dziękuję i bardzo byłam zaskoczona <laughs> tym faktem. Nie spodziewałam się czegoś takiego. A ja tymczasem siedzę i odpisuję na internecie, na internetach, słuchajcie, na wiadomości Wasze z życzeniami. Powiem Wam tyle, nie spodziewałam się tego, że będzie tego aż tyle, że będzie tego tak dużo, no po prostu oluju, oluju, ale staram się odpisać każdemu chociaż, nie wiem, jakieś małe słowo dziękuję, bo wiem, że Wy dla mnie czas poświęcacie, napisać dla mnie wiadomości, więc staram się też coś odpisać, więc czeka mnie długa nocka. W ogóle jestem dzisiaj w sukience, y, którą kupiłam niedawno, tutaj w Siedlcach jak przyjechałam. Kupiłam ją w Sinsaju, ale na pewno Wam pokażę jeszcze w holu zakupowym. Pokażę się tu w łazience mam. Hehe. Tutaj jest ta sukienka, lustro trochę brudne może być, ale sorki. Taka rozkloszowana, turururu. W ogóle historia tego lustra jest taka, że tu była kiedyś taka szybka, taka półeczka, ja ją w ogóle, te lustro chyba spadło, nie wiem, ja to popsułam. Także tak tutaj wyglądam. Stół już zjedzony. <laughs> Mama się śmieje ze mnie. Tutaj te serpentyny, gimba zaparty po prostu. Jak impreza w podstawówce, pamiętam. Nie, to w przedszkolu miałam urodziny robione, pamiętam, dla koleżanek kiedyś. Tu moje świeczki, które jeszcze nie były odpalone, a tu piękna była kompozycja z owoców, ale niestety zrobiłam zdjęcie, ale nie... Zdjęcie Wam pewnie wstawię, ale nie nagrałam filmu, żeby Wam to pokazać. I to chyba by było na tyle, słuchajcie. Kończę tego dzisiejszego vlogaska mojego urodzinowego. Mam nadzieję, że Wam się podobało i dziękuję jeszcze raz wszystkim za życzenia złożone. Ja się spróbuję dokopać do tych wiadomości wszystkich i wszystko przeczytać i postarać się odpisać, polajkować zdjęcia na Instagrama, wszystko, wszystko, wszystko. Także e, działo się dzisiaj dużo w internetach, e, tak samo z tymi filmami było, ale bardzo się cieszę i dziękuję Wam za oglądanie. Łapki w górę, jeżeli się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, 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 pa.